Ja myślę, że studia M B A, tak jak one są pomyślane, w zasadniczy sposób kształtują i wiedzę menedżerską, i w sposób bardzo praktyczny przygotowują do zarządzania biznesem. I wynika to z dwóch powodów co najmniej. Po pierwsze, słuchaczami głównie są osoby, które już zajmują odpowiednie funkcje w biznesie i one doskonale wiedzą, czego oczekują, jakiego sposobu nauczania i jakich przedmiotów, i jakich kursów potrzebują podczas, e, uczęszczania na zajęcia w, w programie M B A. Z drugiej strony my mamy także, czy Uniwersytet Warszawski ma, w tym w szczególności Wydział Zarządzania, ma ogromne doświadczenie w prowadzeniu tego typu studiów, bo jesteśmy najstarsi i tak się składa, że przez wiele lat najlepszym programem, czy mamy kilka takich programów, ale jeden w szczególności, ten, o którym dzisiaj myślimy, Executive M B A. E, Te programy to są, są programami trzydziestoletnimi już. One były, e, wprowadzane i kształtowane z najlepszymi uniwersytetami amerykańskimi, w tym przypadku University of Illinois Urbana-Champaign, który ma znakomity od lat program, jest to w ogóle znakomity uniwersytet. Ale dodatkową częścią taką wzbogacającą te programy, poza tą częścią edukacyjną, są badania, które prowadzą słuchacze i te badania, które są prowadzone, kończą się projektami badawczymi. Te projekty badawcze, e, które, e, przygotowują na zaliczenie programu w celu uzyskania dyplomu, związane są z rzeczami bardzo praktycznymi i odpowiadają właściwie na wyzwania firm, które zgłaszają się czy zamawiają te projekty i w rezultacie z jednej strony uzyskania prawa do uzyskania M B A, Master of Business Administration, e, projekty te są wdrażane i pomagają firmom wyjść albo zaproponować rozwiązanie w określonej, e, sytuacji. Dodatkowym elementem jest jeszcze zapraszanie wykładowców, którzy mają z reguły stopnie naukowe i są prezesami, czy wiceprezesami, czy członkami zarządu, e, firm, które czy to przysyłają swoich, e, pracowników na tego typu studia, czy są zainteresowane bliższą współ-, współpracą. Czyli można powiedzieć tak, że wiąże się obserwacje teoretyczne, wiąże się takie uogólnienia szersze problemów, e, współczesnego świata gospodarczego, finansowego, ale także firm, z tym, co oczekują firmy na bieżąco dla poprawy swojej egzystencji finansowej, czy też ekonomicznej, czy nawet zarządzającej. Czyli następuje pewna symbioza, to czym nam, na czym nam bardzo zawsze zależało na uniwersytecie pomiędzy gospodarką a nauką. I widzimy, że poprzez prowadzenie tego typu zajęć jedni i drudzy są sobie bardzo potrzebni. To jest takie przyszłościowe, powiedziałbym, podejście, które mówi o tym, że uniwersytet nie tylko daje pracodawcy, pracownika gotowego do pracy, ale także uniwersytet poprzez swoich absolwentów ma wpływ na kształtowanie się rynku pracy.